O alkoholizmie dzisiaj. Nie dość, że osoba pijąca krzywdzi wszystkich wokół siebie, to dodatkowo niszczy własne życie, własne zdrowie oraz zabija w sobie taki prawidłowy pogląd na swoje życie. Wychodzenie z czynnego alkoholizmu jest trudne i dlatego konieczna jest interwencja specjalistów, terapeutów, psychologów, grupy wsparcia. Aby wyjść z czynnego alkoholizmu, pierwszym krokiem, niezbędnym wręcz, jest zrozumienie i zaakceptowanie tego, że jest się chorym na alkoholizm. Niektórzy alkoholicy nie chcą być postrzegani jako chorzy, chcą być normalni i myślą, że piją normalnie, a tak naprawdę piją ryzykownie i szkodliwie i w sposób bardzo wykańczający ich i ich rodziny. Alkoholizm to choroba przewlekła, sama nie ustępuje i nie znika. Alkoholizm to choroba progresywna. Z biegiem czasu jej stan się pogarsza, a nieleczona doprowadza nawet do śmierci. Alkohol bardzo mocno wpływa na ośrodkowy układ nerwowy, to też trzeba wiedzieć. Początkowo zwiększa on poziom neuroprzekaźników, które napędzają centra przyjemności mózgu, ale z czasem i przy chronicznym nadużywaniu powodują ich wyczerpanie. Wraz ze wzrostem tolerancji na alkohol, alkoholik musi pić więcej, aby odczuć skutki, które dodatkowo niszczą zarówno ciało, jak i mózg. Podsumowując, alkoholizm to choroba, a nieleczony alkoholizm prowadzi do śmierci. Tak jak z kiszonego ogórka nie można zrobić normalnego, tak z pijącego alkoholika nie można zrobić osoby pijącej w sposób bezpieczny, kontrolowany i społecznie akceptowany. Alkoholizm często nazywany jest chorobą ciała, duszy i emocji. Pozdrawiam serdecznie, ośrodek Nasz Zapał.